Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o niepełnosprawności, czyli o pewnym, może nie zaburzeniu, ale braku w kontekście innych umiejętności, możliwości, które powodują, że jednych oceniamy jako osoby niepełnosprawne, na przykład niewidzące, niesłyszące, a innych uważamy za ludzi zdrowych. Nie jest to może zbyt wdzięczny temat, ale chciałbym, żebyśmy się zastanawiali nad tym, czy nie jest to trochę tak, że my wszyscy w jakimś stopniu jesteśmy niepełnosprawni. O co tu chodzi? Często rozmawiam z menadżerami i mają pretensje do swoich podwładnych lub przełożonych, że czegoś nie rozumieją, robią coś złośliwie, specjalnie, em, mają braki. Najczęściej przypisuje się dodatkowo złą intencję. A co by się stało, gdybyśmy pomyśleli w inny sposób? Być może jest to niewłaściwa intencja, ale równie dobrze może być to brak. Czyli jeżeli wychodzimy z założenia, że nasz szef nas nie rozumie, naszych intencji, naszych emocji, naszych starań, on tylko się domaga suchych faktów. Jaki on jest okrutny. Ale być może on właśnie jest naszym szefem, bo opiera się na suchych faktach, ale ma pewien talent lub pewien brak, pewną niepełnosprawność, bo jeżeli chodzi o ten poziom współodczuwania, ma na znacznie mniejszym poziomie. Może się okazać, że to, co my uważamy u innych za złośliwość, jest tylko brakiem albo aż brakiem. Co należy w takim razie zrobić? Może zacząć używać języka, który rozumie ten drugi człowiek. Może warto się nauczyć dostosować albo go poprosić i pokazać na przykładzie punkt po punkcie, jak należałoby się zachować, żeby mieć z tego korzyść. Tylko ta korzyść musi być zrozumiana w jego języku. Czyli jeżeli mamy dyrektora, który domaga się faktów, to gdybyśmy powiedzieli: panie dyrektorze, może warto byłoby pochwalić czasami ludzi, bo dzięki temu wzrosłyby nam obroty na przykład o dziesięć procent, to nawet jeżeli by to była sytuacja taka, w której nasz szef to nie wierzy absolutnie w to, To przynajmniej sprawdzi. No bo pomyśli, zrobię coś, czego nie rozumiem, ale będę miał dzięki temu efekt, który rozumiem. I w ten sposób stopniowo uczy się szefa. Być może nauczy się zachowywać tak, jakby tego braku nie posiadał. Bo tu nie o to chodzi, żeby zlikwidować wszystkie nasze niedoskonałości, ale często chodzi o to, żeby postępować tak, jakby one nie istniały. Często, kiedy rozmawiamy i myślimy o niepełnosprawnych, to myślimy tak: człowiek niewidzący ma rozwinięte inne umiejętności. Na przykład ma doskonały słuch, ma lepszą orientację w przestrzeni, ma lepiej często rozwinięty dotyk i węch. Czyli rekompensuje sobie pewne braki. My wszyscy mamy to samo. My wszyscy rekompensujemy sobie pewne braki innymi obszarami. Co więcej, te nasze braki wynikają z naszych indywidualnych cech, ale bym powiedział nawet gatunkowych. Nie oceniajmy innych, że są głupi, nie rozumieją. Oni po prostu posługują się innym językiem. Ba, uważam, że te nasze niedoskonałości są wspaniałą możliwością na rozwój. Uczymy się dzięki temu wszyscy, rozwijamy się wszyscy. Więc cieszę się, że jestem trochę niepełnosprawny. Nelson Mandela kiedyś powiedział, że jeżeli mówisz do człowieka językiem, który rozumie, to trafisz do jego umysłu. Ale jeżeli posługujesz się jego językiem, to trafisz do jego serca. Proponuję, żebyśmy wszyscy jak najczęściej trafiali do serca innych ludzi. Dziękuję.